Patryk Jaki wszedł do sali przesłuchań z pewnością siebie mężczyzny, który uważał, że ma przygotowaną doskonałą pułapkę. Polityk z Partii Prawa i Sprawiedliwości spędził tygodnie, przygotowując to, co uważał za ostateczny moment, w którym zniszczy Joannę Krupę, rosnącą gwiazdę polityczną z opozycji. Ale to, co wydarzyło się w ciągu następnych trzydziestu sekund, sprawiło, że Jaki zamilkł, a jego postać stała się internetowym memem, który wszyscy zapamiętają na długo. Sala była pełna dziennikarzy, kamery były włączone, a napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Każde miejsce było zajęte przez politycznych insiderów, lobbystów i aktywistów, którzy przyszli, by świadkować temu, co wielu spodziewało się być rutynową dyskusją polityczną. Ale zgiełk w sali sugerował, że coś większego się dzieje. Jaki miał swoje notatki starannie uporządkowane, pytania dokładnie wyćwiczone, a jego złośliwy uśmiech gotowy. Przez tygodnie ćwiczył ten moment przed lustrem, powtarzał z zespołem i przygotowywał odpowiedzi na możliwe reakcje. Myślał, że zdemaskuje Krupę jako kolejnego polityka pełnego pustych obietnic. Joanna Krupa siedziała przy stole świadków, jej burgundowa marynarka była starannie wyprasowana, naturalne włosy ułożone w eleganckie loki, a jej ciemne oczy były jak ostrza noża. Wiedziała dokładnie, co Jaki planuje. Znała już takie typy. Polityków, którzy sądzą, że mogą ją zastraszyć swoimi przygotowanymi punktami i protekcjonalnymi pytaniami. Jej prawnicze wykształcenie nauczyło ją rozpoznawać ludzi, dostrzegać ich słabości jeszcze zanim otworzą usta. Krupa spędziła poprzedni wieczór nie tylko przeglądając materiały dotyczące przesłuchania, ale także studiując wcześniejsze pytania Jakiego, jego głosowania oraz wystąpienia w mediach. Jaki przygotował się na moment, który miał być jego zwycięstwem, ale Krupa miała coś, czego Jaki się nie spodziewał. Doświadczenie, przygotowanie i umiejętności zdobyte przez lata w salach sądowych, które uczyniły ją legendą w Polsce. Tło Joanny Krupy było zupełnie inne niż komfort korporacyjny Jakiego. Joanna wychowała się w rodzinie robotniczej w Polsce, pracowała, aby ukończyć studia i szkołę prawniczą, a przez lata była obrończynią z urzędów państwowych, walcząc o prawa osób, które nie mogły pozwolić sobie na wynajęcie drobnych prawników. Wiedziała, co to znaczy zmierzyć się z przeciwnikami, którzy uważali, że są mądrzejsi, lepiej przygotowani i bardziej uprawnieni do wygranej. Jej czas jako prawniczki nauczył ją szybkiego myślenia, dostrzegania słabości w argumentach przeciwników oraz nigdy nie pozwalania nikomu na zastraszenie. Stawiała czoła prokuratorom, którzy próbowali zniszczyć jej klientów fałszywymi dowodami i wyssanymi z palca zarzutami, sędziom, którzy patrzyli na nią z góry z powodu jej płci i rasy, a także systemowi sprawiedliwości, który miał na celu stłamszenie ludzi, których reprezentowała. Każda bitwa w sądzie ostrzyła jej instynkty i wzmacniała jej determinację, tworząc polityka, którego nie sposób było zszokować ani zbić z tropu.
Nauczyła się, że kluczem do zwycięstwa nie było posiadanie jedynie właściwych faktów. Chodziło o to, kiedy i jak najlepiej je wykorzystać, by miały jak największy wpływ. Kiedy Joanna przeniosła się do polityki, najpierw do polskiego Sejmu, a potem do Kongresu, wniosła ze sobą tę samą waleczność. Nie była zainteresowana byciem miłą i podporządkowaną. Przyszła tu, aby walczyć o swoich wyborców i wytykać hipokryzję tam, gdzie ją widziała. To, co sprawiało, że Krupa była niebezpieczna dla takich przeciwników jak Jaki, to jej połączenie wykształcenia prawniczego, zdolności politycznych i całkowitej odwagi. Opanowała sztukę pozwalania przeciwnikom myśleć, że wygrywają, aż do momentu, kiedy ich zniszczyła. Cicho siedziała, robiła notatki, obserwowała ich mowę ciała i analizowała ich argumenty, szukając słabości. A potem stopniowo burzyła wszystko, wykorzystując ich własne słowa i założenia przeciwko nim, w sposób, który pozostawiał ich bez słowa i ośmieszał. Sala przesłuchań stała się znacznie cichsza, gdy dziennikarze pochylili się do przodu, wyczuwając, że to właśnie ten moment, na który Jaki czekał. Jego koledzy z komisji, członkowie rządzącej partii, wyglądali na zadowolonych, jakby doskonale wiedzieli, co za chwilę się wydarzy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, Jaki powiedział, przeglądając swoje notatki z teatralną precyzją. Wspierała pani ustawę w Sejmie, która nakładała dodatkowe kroki weryfikacyjne na niektóre typy rejestracji wyborców. Jak się to ma do państwa obecnego sprzeciwu wobec takich środków weryfikacji? Zapanowała chwila ciszy, gdy Jaki cofnął się na swoje miejsce, wyczekując, że Krupa się pomiesza lub cofnie swoje stanowisko. Jego pierś lekko się wybrzuszyła, jakby był dumny z tego, co uważał za mistrzowskie pytanie. Jego koledzy z komisji kiwali głowami z aprobatą, niektórzy uśmiechali się, spodziewając się, że Krupa będzie musiała wyjaśnić tę sprzeczność w swoim stanowisku. Jaki miał nadzieję, że jego zespół odpowiednio przygotował go do tego momentu, nagrywając wszystko na swoich telefonach. Pracownicy z galerii również wyglądali na zadowolonych z tej genialnej sztuczki. Członkowie komisji z opozycji zaczęli kręcić się niespokojnie w swoich fotelach, obawiając się, że może jednak Jaki znalazł coś, co mogłoby zaszkodzić Krupie. Nawet niektórzy sprzymierzeńcy Krupy w sali trzymali oddech, zastanawiając się, jak ona sobie poradzi z atakiem, który wydawał się doskonale zaplanowany. Jednak Krupa nie wyglądała na zaniepokojoną, zamiast tego lekko pochylając głowę, jakby próbowała zrozumieć, o czym właściwie mówi Jaki. Panie pośle Jaki, powiedziała powoli. Chodzi panu o ustawę H B dwa osiem cztery siedem? Jaki szybko spojrzał w swoje notatki, wyraźnie tracąc pewność siebie. Tak, myślę, że to był numer tej ustawy. Krupa opadła w swoim fotelu i po raz pierwszy od rozpoczęcia przesłuchania uśmiechnęła się.
To nie był przyjazny uśmiech. To był uśmiech prawnika, który właśnie zorientował się, że przeciwnik popełnił fatalny błąd. Panie pośle, chyba warto by pan sprawdził swoje źródła, powiedziała. Jej głos był nadal spokojny, ale z nutą ostrzejszej pewności, która natychmiast przyciągnęła uwagę wszystkich obecnych. Jaki zmarszczył czoło, nerwowo przeglądając swoje notatki. Przepraszam, co pan ma na myśli? Cóż, odpowiedziała Krupa, mówiąc powoli i wyraźnie, jakby tłumacząc coś dziecku. H B B osiemdziesiąt siedem to ustawa, którą stanowczo się sprzeciwiałam, a nie ją wspierałam. W rzeczywistości wygłaszałam w tej sprawie dwudziestotrzyminutowe wystąpienie na sali posiedzeń. Jaki nagle poczuł, jak z twarzy spływa mu kolor, nerwowo przewracając kartki swoich dokumentów. Pracownicy w galerii zaczęli się niepokoić, szepcząc między sobą. Co więcej, kontynuowała Krupa, jej głos zyskiwał na sile. Ta ustawa nie dotyczyła weryfikacji rejestracji wyborców. Chodziło o ograniczenie liczby lokali wyborczych w społecznościach mniejszościowych. Nie tylko jej się sprzeciwiałam, ale pomogłam zorganizować koalicję, która ostatecznie ją pokonała. Jaki próbował się odbudować, jego głos był teraz słabszy i wyraźnie widać było niepewność w jego tonie. No cóż, pani Krupo, niezależnie od numeru ustawy, chodzi o to, że w przeszłości wspierała pani pewne środki weryfikacyjne. Nie, panie pośle, przerwała Krupa, jej głos cięty i stanowczy, przecinając jego próbę obrony. Chodzi o to, że przyjechał pan tutaj dzisiaj z błędnymi informacjami, próbując przeprowadzić atak, a nie raczył nawet sprawdzić swoich podstawowych faktów. To jest właśnie problem z dzisiejszą polityką. W sali panowała całkowita cisza. Napięcie było tak gęste, że można by je ciąć nożem. Nawet członkowie komisji z rządzącej partii patrzyli na siebie, czując, że Jaki wpadł w pułapkę, którą sam sobie zastawił. A co gorsza, wciągnął ich wszystkich w ten sam problem. Niektórzy wyraźnie się krzywili, inni sprawdzali telefony, zastanawiając się, czy szkody już się rozprzestrzeniają w internecie. Mam tu swoje badania, zaczął Jaki, machając słabym folderem. Pana badania są błędne, odpowiedziała Krupa stanowczo. I to jest dokładnie ten rodzaj politycznego teatru, który uniemożliwia nam poważne rozmowy na temat ochrony praw wyborczych. Jaki próbował się otrząsnąć, ale jego głos stał się bardziej agresywny, a gładka pewność siebie zniknęła. Pani Krupo, porozmawiajmy o pani obecnym stanowisku w kwestii przepisów dotyczących dowodów tożsamości. Porozmawiajmy raczej o pani podejściu do podstawowej weryfikacji faktów przed przesłuchaniami parlamentarnymi, odpowiedziała Krupa wyraźnie zmęczona. Członkowie komisji z opozycji zaczęli wyraźnie aprobować jej odpowiedź, podczas gdy członkowie rządzącej partii zaczynali wyglądać na zażenowanych całą sytuacją. Wreszcie Jaki próbował ostatniej desperackiej próby, by odzyskać kontrolę nad sytuacją. Pani Krupo, Myślę, że możemy się zgodzić, że integralność naszych wyborów jest ważna. Krupa nachyliła się do przodu, jej oczy utkwiły w Jakim, a głos, który zabrzmiał, przeciął napięcie w sali jak nóż przez masło. Moment ten wydawał się rozciągać w czasie, jakby wszystko zwolniło. Krupa wyczekiwała, by wygłosić słowa, które miały stać się jednym z najbardziej cytowanych odpowiedzi politycznych roku. Panie pośle Jaki, powiedziała, jedyna rzecz, którą dziś udowodnił pan tutaj, to to, że bardziej interesują pana wiralowe klipy niż rzeczywiste rządy. A szczerze mówiąc, nie radzi pan sobie nawet z tym. Cisza, która nastąpiła po tych słowach, była oszałamiająca. Na chwilę nikt w sali się nie ruszył, jakby cała sala zamroziła się w czasie. Jaki siedział w milczeniu, jego usta lekko otwarte, jakby nie mógł uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło. Demokraci w komisji próbowali ukryć uśmiechy. Republikanie wyglądali na zszokowanych, a Krupa siedziała spokojnie, z satysfakcją na twarzy, jakby właśnie zadbała o idealny nokaut. Przewodniczący komisji, widząc, że wszystko wymyka się spod kontroli, próbował interweniować. Może powinniśmy przejść do następnego pytania? Zaproponował. Ale Krupa nie skończyła. Całą swoją karierę spędziła w starciu z mężczyznami takimi jak Jaki, którzy myśleli, że mogą ją zastraszyć przygotowaniem i przywilejami. Była zdecydowana uczynić z tej chwili lekcję. Panie pośle, kontynuowała, jej głos spokojny i profesjonalny. Przyszedł pan tutaj dzisiaj z tym, co sądził pan, że jest sprytną pułapką. Miał pan swoje wykresy, swoje tezy, zespół do mediów społecznościowych gotowy, aby uchwycić moment, który miał pan stworzyć, ale zapomniał pan o najprostszej rzeczy w swojej pracy – sprawdzeniu faktu. Krupa wyciągnęła własny folder, poruszając się z precyzją osoby, która przygotowywała się na ten moment przez całą swoją karierę. Jej ruchy były wyważone i pewne, a jej postawa przypominała to, jak po latach pracy w sądzie prawnicy rozwijają pewność siebie. Skoro wspomniał pan o moich działaniach w polskim Sejmie, pozwolę sobie przekazać dokładną wersję, powiedziała, jej głos niósł autorytet osoby, która zna swoje dane na wylot. Zainicjowałam lub współinicjowałam siedemnaście ustaw, które miały na celu rozszerzenie dostępu do głosowania. Sprzeciwiłam się czternastu ustawom, które miałyby ograniczyć prawa wyborcze. Zorganizowałam spotkania społecznościowe w moim okręgu, aby edukować wyborców o ich prawach. Współpracowałam z organizacjami praw człowieka, aby zapewnić osobom starszym i niepełnosprawnym odpowiednie warunki do głosowania. A zrobiłam to wszystko, podczas gdy pan zatrzymała się na moment, robiąc pokazową pauzę, przeglądając swoje notatki, a sala wstrzymała oddech. Pauza była idealnie wyważona. Wystarczająco długa, aby zbudować napięcie, ale wystarczająco krótka, by utrzymać momentum. Ach, zapomniałam. W tym czasie był pan w polskim Sejmie, gdzie głosował pan za jednymi z najbardziej restrykcyjnych ustaw wyborczych w kraju. Ustawami, które nieproporcjonalnie wpływały na społeczności mniejszościowe, osoby starsze i studentów. Jaki próbował przerwać. Pani Krupo, to nie jest sprawiedliwa charakterystyka. Czyż nie? Odpowiedziała, unosząc lekko brwi.
Bo mam tu zapisy głosowań, jeśli chciałby pan je przejrzeć. Galeria, która była dotychczas cicho podczas zadawania pytań przez Jakiego, teraz zaczęła buzować od energii. Dziennikarze gorączkowo pisali na swoich telefonach i laptopach, dostrzegając, że są świadkami czegoś wyjątkowego. Pracownicy z opozycji starali się powstrzymać ekscytację, podczas gdy pracownicy Jakiego zaczęli wyglądać, jakby planowali ucieczkę. Nawet niektórzy członkowie komisji z rządzącej partii zaczęli potrząsać głowami, wyraźnie sfrustrowani tym, co się działo. Media społecznościowe zaczęły eksplodować. Ktoś z galerii na żywo tweetował nokautującą wypowiedź Krupy, a ta szybko rozprzestrzeniała się w internecie. Krupa rozbija Jakiego zaczęło trendować w ciągu kilku minut. Jaki desperacko próbował uratować coś z ruin swojego zaplanowanego ataku, próbując wrócić do swoich punktów. Pani Krupo, Amerykanie zasługują na to, aby ich wybory były bezpieczne. Amerykanie zasługują na przedstawicieli, którzy wykonują swoje zadanie przed przesłuchaniami w kongresie. Krupa odpowiedziała od razu. Jaki próbował ponownie, jego głos podnosił się nieco, a pewność siebie zaczynała zanikać. Mówimy o fundamentalnych kwestiach dotyczących integralności wyborów. Mówimy o twojej podstawowej porażce w przygotowaniu się do tego przesłuchania, odpowiedziała Krupa. Jej cierpliwość wyraźnie się wyczerpała. Z każdą wymianą zdań, Jaki stawał się coraz mniejszy i bardziej zagubiony. Jego koledzy z komisji zaczęli wyraźnie się krzywić, a niektórzy nawet sprawdzali telefony, zapewne widząc, jak rozprzestrzenia się katastrofa w internecie. W ostatniej desperackiej próbie odzyskania jakiejkolwiek godności, Jaki próbował przyjąć bardziej agresywną postawę. Pani Krupo, nie podoba mi się ton pani wypowiedzi. Krupa odpowiedziała błyskawicznie i stanowczo. A mnie nie podoba się, kiedy politycy marnują pieniądze podatników i czas na polityczny teatr oparty na fałszywych informacjach. Ale oto jesteśmy. Przewodniczący komisji w końcu wkroczył, wyraźnie dostrzegając, że ta sytuacja stała się całkowitą katastrofą dla strony republikańskiej. Myślę, że powinniśmy przejść do kolejnych świadków. Ale szkody już zostały wyrządzone. Jaki wszedł do sali przesłuchań, myśląc, że uda mu się ośmieszyć Krupę, a zamiast tego ona systematycznie zniszczyła jego wiarygodność, przygotowanie i reputację przed narodową publicznością. Gdy przesłuchanie przeszło do innych świadków, telefony w całym kraju zaczęły wibrować z powiadomieniami. Klip z nokautującą wypowiedzią Krupy był udostępniany szybciej niż jakikolwiek materiał polityczny w tym tygodniu, rozprzestrzeniając się po wszystkich platformach społecznościowych jak pożar. Jedyna rzecz, którą udowodnił pan dzisiaj, to to, że bardziej interesują pana wiralowe klipy niż rzeczywiste rządy. A szczerze mówiąc, nie radzi pan sobie nawet z tym. Te słowa będą odtwarzane w programach informacyjnych, przerabiane na memy, remiksowane w wiralowe filmy i staną się okrzykiem bojowym dla wszystkich zmęczonych politycznym rozrywką i pustymi spektaklami. Hashtag Krupa Destroyer.
Jaki zdominował wszystkie platformy społecznościowe w ciągu pół godziny, stając się najpopularniejszym tematem. Wydarzenie szybko stało się sensacją w mediach społecznościowych. Krupa zniszczyła Jakiego zaczęło trendować w internecie. Filmik z jej decydującą ripostą był udostępniany szybciej niż jakikolwiek materiał polityczny w tym tygodniu, a z każdą minutą jego popularność rosła w zawrotnym tempie. Na TikToku pojawiły się dramatyczne klipy z powolnym tempem, które sprawiały, że moment ten wyglądał jeszcze bardziej spektakularnie. Aktywiści progresywni oraz organizacje szybko uznały to za przykład wszystkiego, co nie tak w politycznym teatrze republikanów. To właśnie dlatego potrzebujemy więcej takich osób jak Joanna Krupa w polskim Sejmie, napisała jedna z wiodących organizacji praw człowieka. Tymczasem za kulisami przewodnictwo rządzącej partii nie było zadowolone z zachowania Jakiego. Źródła bliskie kierownictwu partii informowały o pilnych rozmowach telefonicznych i gorących dyskusjach na temat tego, jak poradzić sobie z kryzysem wizerunkowym, który Jaki stworzył. Starsi strategowie partii byli wściekli, że jeden z ich wschodzących gwiazd dostarczył opozycji idealnego momentu wiralowego tuż przed ważnym cyklem wyborczym. Media konserwatywne znalazły się w niezręcznej sytuacji, próbując bronić tego, co nie do obrony. Część starała się przedstawiać to jako typową agresję demokratów, ale ich własni komentatorzy zaczęli wątpić w to podejście. Komentarze na stronach internetowych konserwatywnych były brutalne, z długoterminowymi zwolennikami partii wyrażającymi zawód i frustrację. Jaki sam się w to wpakował, napisał jeden z komentatorów. Powinien był być przygotowany. To jest kompromitacja dla nas wszystkich. Zespół mediów społecznościowych, Jakiego przeszedł w tryb naprawy szkód, ale ich próby tylko pogorszyły sytuację. Opublikowali oświadczenie, twierdząc, że Jaki poruszał ważne kwestie dotyczące integralności wyborów, ale odpowiedzi były zdecydowanie negatywne. Może następnym razem sprawdź swoje fakty, zanim spróbujesz kogoś zaskoczyć, brzmiała jedna z bardziej uprzejmych odpowiedzi. Koledzy Jakiego z komisji szybko zaczęli dystansować się od niego. Większość odmówiła obrony jego wystąpienia, a jeden z anonimowych członków komisji powiedział dziennikarzom, że to było wstydliwe dla nas wszystkich. Sprawił, że wyglądaliśmy na nieprzygotowanych i nieprofesjonalnych. Analitycy polityczni natychmiast zaczęli komentować to, co się wydarzyło, wielu określając to jako jeden z najbardziej spektakularnych momentów przesłuchania kongresowego w ostatnich latach. Były pracownik kongresu, który spędził dziesięciolecia na salach posiedzeń, powiedział: Widziałem wiele złych przesłuchań, ale to było mistrzostwo w tym, jak nie przeprowadzać nadzoru. Jaki ewidentnie nie przygotował się odpowiednio, a Krupa zmusiła go do zapłacenia za to w najbardziej publiczny sposób. Eksperci prawni chwalili jej profesjonalne podejście do sytuacji, a były prokurator federalny stwierdził: Dokładnie to, czego można się spodziewać po kimś z jej doświadczeniem. Pozwoliła mu rozwinąć jego przypadek, wskazała na słabości, a potem systematycznie zniszczyła jego argumenty. To była piękna obrona, przeniesiona na arenę polityczną. Krytycy mediów zauważyli, jak ta wymiana uwypukliła szerszy problem związany z tym, że przesłuchania kongresowe stają się areną dla treści na media społecznościowe, a nie dla poważnego nadzoru i zarządzania. To właśnie się dzieje, gdy członkowie kongresu priorytetowo traktują momenty wiralowe zamiast prawdziwego zarządzania, napisał jeden z prominentnych dziennikarzy politycznych. Dla Joanny Krupy ten moment stał się przełomem w jej krajowej karierze politycznej. Choć już wcześniej zyskała uznanie wśród aktywistów progresywnych i demokratycznych insiderów za swoje ostre pytania i zasadnicze stanowisko, teraz stała się rozpoznawalna wśród szerszej publiczności. Komentatorzy polityczni, którzy nigdy wcześniej nie słyszeli o niej, zaczęli nazywać ją siłą, z którą należy się liczyć i przepowiadać jej świetlaną przyszłość w krajowej polityce. Organizacje demokratyczne zaczęły odbierać więcej darowizn związanych z jej wystąpieniem, a mniejsze kwoty zaczęły napływać z całego kraju. Progresywne organizacje skontaktowały się z jej biurem, oferując wsparcie i propozycje wystąpień. Jej kalendarz szybko zapełniał się prośbami o wywiady, wystąpienia podcastowe i wydarzenia kampanijne dla demokratycznych kandydatów w całym kraju. Dla Krupy ten moment podkreślił jej reputację jako osoby, którą nie można zastraszyć ani zaskoczyć. Inni republikanie, którzy chcieliby spróbować podobnych taktyk w jej kierunku, musieliby teraz dwa razy się zastanowić, wiedząc, że Krupa jest w stanie obrócić ich ataki przeciwko nim. Wymiana między Jakim a Krupą szybko stała się symbolem większych napięć w amerykańskiej polityce. Dla demokratów reprezentowała rodzaj silnego, przygotowanego przywództwa, jakiego chcą widzieć u swoich przedstawicieli. Dla republikanów stała się przestrogą przed niebezpieczeństwem politycznego teatru bez substancji. Przywódcy kongresu po obu stronach zauważyli, jak szybko wymiana ta wymknęła się spod kontroli Jakiego. Liderzy demokratów dostrzegli szansę na wypromowanie swoich rosnących gwiazd i stawienie ich w bardziej widocznych rolach. Liderzy republikanów zaczęli prowadzić ciche rozmowy o potrzebie lepszego przygotowania i koordynacji podczas ważnych przesłuchań. Moment ten również uwypuklił zmieniające się dynamiki komunikacji politycznej w erze mediów społecznościowych. Jaki zaplanował swój atak, myśląc o tradycyjnych mediach, ale odpowiedź Krupy była idealnie dopasowana do ery wiralowych wideo. Jej zwięzła, miażdżąca riposta była dokładnie takim materiałem, który rozprzestrzenia się błyskawicznie na platformach społecznościowych. W tygodniach po przesłuchaniu Byron Jaki zaczął zmagać się z konsekwencjami, które wykraczały daleko poza jeden zły dzień. Jego darowizny spadły drastycznie, a darczyńcy zaczęli kwestionować jego skuteczność i kompetencje. Większe organizacje wsparcia republikanów zaczęły przekierowywać swoje wkłady na innych kandydatów, którzy wydawali się bardziej niezawodni. Jakiemu zaczęło brakować wystąpień w mediach, bo producenci zaczęli obawiać się jego zdolności do radzenia sobie pod presją.
A kiedy już pojawiał się w telewizji, gospodarze wydawali się bardziej sceptyczni, a rozmowy mniej przyjazne. Najbardziej szkodliwe dla Jakiego były konsekwencje dla jego relacji z kolegami z partii i kierownictwem. Republikanie, którzy wcześniej postrzegali go jako wschodzącą gwiazdę, zaczęli widzieć w nim osobę niegodną zaufania i potencjalnie szkodliwą dla wizerunku partii. Przeciwnicy demokratów teraz postrzegali go jako wrażliwego, wiedząc, że jego przygotowanie i badania były co najmniej wątpliwe. Dla Joanny Krupy sytuacja była odwrotna. Zaczęła otrzymywać więcej zleceń komisji i ofert przywódczych. Jej koledzy uznali, że można jej ufać w sytuacjach pod dużą presją, a także, że ma umiejętności, by skutecznie promować priorytety demokratyczne. Wymiana zdań między Krupą a Jakim stała się obowiązkowym materiałem na zajęcia z nauk politycznych i seminariach szkoleniowych kampanii politycznych w całym kraju. Uniwersytety zaczęły włączać to wideo do swojego programu nauczania, traktując je jako doskonały przykład komunikacji politycznej, myślenia strategicznego i niebezpieczeństw związanych z lekceważeniem przeciwnika. Stało się to perfekcyjnym studium przypadku w zakresie znaczenia przygotowania, niebezpieczeństwa zakładania, że jesteś mądrzejszy od swojego przeciwnika oraz siły pozwalania, by przeciwnik zniszczył się sam swoją nadmierną pewnością siebie i arogancją. Młodsze osoby pracujące w polityce nauczyły się, by potroić weryfikację swoich badań, zanim przygotują swoich szefów do trudnych przesłuchań. W wielu biurach zaczęto wymagać wielu poziomów weryfikacji faktów, a weterani przesłuchań kongresowych wskazywali na tę wymianę jako przykład, dlaczego nigdy nie powinno się próbować wpuścić kogoś w pułapkę, jeśli nie jesteś absolutnie pewny swoich faktów i nie masz planu awaryjnego na każdą możliwą odpowiedź. Najważniejsze było to, że ten moment pokazał, że w erze politycznego teatru i wywołanej oburzenia prawdziwa wiedza ekspercka i solidne przygotowanie nadal mają ogromne znaczenie. Zwycięstwo Krupy nie opierało się na sprytnych sztuczkach czy skomplikowanych planach. Opierało się na znajomości tematu, zrozumieniu słabości przeciwnika i gotowości do odpowiedzi faktami i precyzyjnie. Miesiące po przesłuchaniu wymiana zdań między Krupą a Jakim nadal rezonowała w kręgach politycznych w Waszyngtonie i poza nim. Kiedy republikanie rozważali agresywną taktykę przesłuchań w komisjach, pracownicy często pytali: chcemy kolejnej sytuacji z Jakim? To zdanie stało się synonimem spektakularnego politycznego odwrotu. Kiedy demokraci stawali w obliczu wrogich przesłuchań ze strony kolegów z Partii Republikańskiej, często cytowali przykład Krupy, która zachowała spokój, trzymała się faktów i pozwoliła, by przeciwnicy pokonali się przez swoją własną nadmierną pewność siebie i złe przygotowanie. Ten moment stał się czymś więcej niż tylko wiralowym wideo. Stał się wzorem skutecznej komunikacji politycznej w nowoczesnej erze. Krupa pokazała, że najlepsza odpowiedź na polityczny teatr nie polega na tworzeniu kolejnego spektaklu, ale na solidnym przygotowaniu, szybkim myśleniu i pewności, by dać faktom mówić za siebie. Byron Jaki z kolei nigdy nie odzyskał swojego statusu wschodzącej gwiazdy Partii Republikańskiej. Przesłuchanie ujawniło zasadnicze słabości w jego podejściu do polityki oraz w przygotowaniu na kluczowe momenty. Kontynuował swoją służbę w kongresie, ale jego wpływ i obecność w mediach nigdy nie wróciły do poprzednich poziomów. Historia tego, jak Joanna Krupa zniszczyła Byrona Jakiego jednym zdaniem, stała się legendą w kręgach politycznych. Przypomnienie, że w polityce, tak jak w życiu, przygotowanie zawsze pokonuje show. Jeśli podobał Ci się widok politycznej karmy w akcji, koniecznie kliknij, subskrybuj i dzwonek powiadomień, aby nie przegapić tych niesamowitych chwil, gdy sprawiedliwość jest realizowana w czasie rzeczywistym. Arena polityczna pełna jest postaci jak Byron Jaki, którzy uważają, że są mądrzejsi od innych, ale są też bohaterowie jak Joanna Krupa, gotowi postawić ich na miejscu. Czekaj na kolejne epickie starcia polityczne, w których dobrzy wygrywają, a łobuziaki dostają to, na co zasługują. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli podobało Ci się to, co zobaczyłeś, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych epickich momentów z politycznego świata. Przypominamy, że w tej grze, jak w życiu, przygotowanie zawsze pokonuje polityczny teatr. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami i analizami, subskrybuj nasz kanał i bądź częścią naszej rosnącej społeczności. Czekają na Ciebie kolejne kontrowersyjne starcia, w których najwięksi gracze spotkają się ze sobą. Bądź na czasie, bądź z nami. Bądź ze.